Drugi nocny, wszystkich zapraszamy.
Taki dzik, taki dzik.
Runmageddon, nocny rekrut!
Jedziemy! No dobra. La la la!
Oj, hardkorowo jak zawsze. Zajebiście.
Pupa płonie, płytka płonie, ale powiem tak, takiego sexy treningu, sexy pupy to nie ma na żadnej siłowni, tylko na Runmageddon.
Brawo!
Było troszkę strasznie tam, gdzie było ciemno. Lodowa jest zajebista zawsze na koniec.
Mniej widać, więcej się dzieje. Każdemu polecam.
Super rewelacja, ale te schody to... Marzę o windzie.